Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Risena. Jesteśmy co prawda dalej jeszcze tutaj przy tym grobowcu, ale już zaraz mm, odbędzie się uroczysta teleportacja do wulkanicznej twierdzy. To będzie chyba najlepszy pomysł. Tam sobie na początek pogadamy z tym magiem, który ma nam pomóc. Mm, To będzie jakby takie pierwsze, najłatwiejsze zadanie w tym... Znaczy nie wiem, czy najłatwiejsze, bo w sumie w zależności od tego, czy on się... Wow, ale tutaj... E, o, jaszczurzy kapłan w ogóle. Ale tutaj trzęsie. E, może będzie, będziemy musieli coś dla niego zrobić. Różnie to bywa, wiadomo. E, świat, kurczę, ku zagładzie się chyli, a oni chcą, żebym im jeszcze tam jakieś pomidorki przynosił, nie? O fuck! Okej. Um, tak. Mm, więc tego się nie spodziewałem. No, bij to prawym. Dobra. E, więc okej. Może nie będzie to jednak takie najłatwiejsze zadanie. E, słychać ich tam więcej. Hmm. Ale tu jest ten kolo. Także dużo do zabijania. Oj, tu jest jeszcze jeden.
It was a just death.
Dobra. No i co tu się stało? Tam ktoś jest w ogóle. E, Ignatianus to jest, to nie. Ty może, bo tutaj w sumie jesteś teraz w głównej bazie. Czemu wyglądasz jak inkwizytor? Ale nie, dobra. Nie, to jest Carlos.
The Inquisitor is still inside the volcano.
What did you find in there?
A fire titan.
A titan?
We found a fire titan trapped within the mountain.
Mm, dobra, powiem ci.
What if it escapes?
If it escapes, the island will be destroyed, burnt to a crisp. But it has been trapped for over a thousand years.
There's an edge to that good news.
If we disturb things inside the mountain, the fire titan may be released.
The Inquisitor will understand that.
The Inquisitor is trying to release the Titan. He thinks he can use it.
He said he was seeking for a weapon.
But if he can't control it, if it gets loose...
The whole island will be destroyed.
If he can, the Inquisitor will march the Titan away from here. But it's the Titan's presence that has protected the island.
So, if he succeeds, or he fails, the whole island will be destroyed.
Tak. Porozmawiaj z... Było coś takiego? Takie zadanie? Okej.
What do you think about the Inquisitor now?
He and I have fought many battles together, and I was always his loyal retainer. But since he found that ocular, he has changed. He broods, has grown introverted. He has been driven. He has a plan. But I think he's losing sight of the reasons he is doing what he is doing.
The Inquisitor Mendoza I swore allegiance to would have acted differently.
Then you must help me to stop him.
The best I can do is act to stop these lizard men from interfering with your quest. Although you are one of the Don's bandits, you have always proven your loyalty to your cause. If you give me your word to act for the good of the island, I will believe you.
I give you my word.
Dobra, no to co ty mi możesz dać?
How can you help me?
I will give you some scrolls to help you in your fight.
Aha, berserków, no tak, to, to cho- chociaż tyle. To rzeczywiście mógłbym e, się w to zacząć bawić. Gdzie jest ten? O, tu w sumie jest coś takiego. To z tym gościem też pogadam. E, właśnie sobie otwierałem tą mapę zadania. On jest gdzieś dalej widocznie, rzeczywiście. A tutaj pełno jeszcze ludzi. Ale ty mi może powiedzieć, możesz powiedzieć chyba. Muszę porozmawiać, serio?
I need to talk to you about the Inquisitor.
Mendoza?
Hmm, dwieście doświadczenia, okej.
His plans caused this whole mess. We have already lost control of the monastery. What further harm will he deal to us?
Hmm, Mendozie odbiło. <laughs> Dobra.
What about the monastery? What will you do now?
We must deal with these lizard men that have come out of the portal. Once we have the monastery back under our control, then we can look to other matters.
Portal?
What should I do?
All intruders inside the monastery must be dealt with before they can do more harm.
No jednak nie było to takie proste.
And we must gather the mages. Bring them all to the Holy Hall.
What of those who have been killed?
Take everything they have on them. We must not leave anything for the enemy. Go. I shall protect the Holy Flame until you return with the others.
Okej, rozumiem, czyli będziemy musieli się tutaj lekko przejść. Akurat jest noc, cholera, no. Mogłoby się... Chyba że tak miało być, może zawsze jak wychodzę stąd to... O, tu jest ktoś. Halo, no to idź do góry. O, ilu umarł w ogóle? Trupy. Smażony śledź. Tu jeszcze drugi trup musi być gdzieś. Oni tu we dwóch się uczyli zawsze. Ale nie, dobra.
We're being attacked. A force of intruders is upon us.
What can you tell me about what's happening?
The attackers are some sort of lizard creatures, Saurians. They stormed the front gate and have spread through the monastery, searching the buildings. If we are to regain control of the monastery, we must track them all down and kill them.
We'll do that, but for now, all the mages are to gather in the Holy Hall.
I shall go there now. Good luck.
Hm, wielkie dzięki. Może miksturką by, miksturką by się poratował w końcu, tutaj jakąś alchemię uprawiasz. Nie? Dzięki. Enzo. Kurde, poginęli wszyscy, których znałem i kochałem. Niestety, tak czasem jest. Hmm, jakby to zrobić? Moment. Zróbmy to tak, żeby...
Eee, przyszedłem jakby stąd, tak? O, halo. Co ty tu robisz? Zostaw go. Biedny zwiadowca, no. Mm, żeby po prostu jak najwięcej oczyścić. Czyli stąd zacząłem. Idźmy... No dobra, idźmy w kółko tędy po prostu. Nie wiem, czy powinienem wchodzić w te jakieś tutaj ewentualne pomieszczenia, żeby sprawdzać jakieś trupy, czy... Niekoniecznie. Tam jest jakiś mag. Tam się chyba biją. O nie, na ratunek. Nie, dobra. No dobra, bo jeszcze zginie. Chodź, chodź. Pięknie.
Neat work!
E, to tutaj se radzą, elegancko. To są wojownicy. Dobra, to już tu sobie stójcie. No to chyba w komnatach nie będzie żadnych jaszczurów. Aha, będą. Super.
I'll help you!
Ała.
One less monster.
Okej, rzut jaszczurem. <clears throat> No dziwna sytuacja. Tam pewnie też są, dokładnie. Ej, halo, tutaj też szedłem chyba. No. Okej. No kurde, nie zdążyłem obronić. Okej, dobra. A, załóżmy, że coś tam z nich pozbieram. Napijmy się troszeczkę. Do tego gościa pójdę. Kim ty jesteś? Abrax.
What's going on? Where did these lizard men come from?
They've captured a lot of the monastery. You're to go to the Holy Hall to help there.
Yes, yes, but they've locked themselves in my laboratory. They'll be wrecking my work. Whatever they are, we can't leave them with access to the things in there.
Mhm. O, halo, mam kamień runiczny?
Master Abrax, I have a rune stone.
Have you? Let me see. I can decode its structure, but if it's scrolls you want, you should go to Master Illumar. And here, you will also need these plants to create the scroll.
No, dzięki. Nieważne, na razie idź rzeczywiście. A, może potrzebuję kilku mikstur. Albo nie. Dobra, nie ma co. Skąd ty masz? Ja mu to chyba sprzedawałem. Nic, dobra.
Right now,
Yes, yes, but you go to the library.
O Jezu, od nowa mam tam się dostawać?
there are other things to worry about.
This is a place of knowledge. What use are we if that knowledge is lost? Go there. Rescue my drawings and supplies.
Serio?
The door is locked.
It is. You'll need another way in.
Which would be?
A secret entrance from the small...
Dobra, ale to już robiłem tak jakby, nie? No to y, teraz już po prostu trzeba zrobić to samo. Dobra, tu są te komnaty jeszcze. Chyba to są komnaty magów, a nie nowicjuszy. Już kiedyś tędy szedłem. O, halo.
What are you doing in here, Casper?
Pokaż, co masz.
I'm, you know, securing things.
Are you hiding? I thought you were made of stronger stuff.
I'm made of the kind of stuff that wants to stay alive. And I'm using the opportunity to, uh, stock up on a few supplies. There's, if you need anything, let me know.
Oj. Ale mi się, kurczę. Yy, dobra, chodź.
Come on, do something useful. We need every man.
Nacisnęło mi się samo. <laughs>
Okay, okay. I'll go and join William in the yard, but I ain't no fighter.
We need everyone.
Be careful. I wouldn't want you being eaten by lizards.
Dobra. Spoksik. Ja sobie poradzę. W ogóle łatwo mi mówić. Odziany w taką zbroję, super broń. E, dobra, tutaj nic nie ma.
You looking for something?
Coś tam rzęzi. Gdzieś jakaś jaszczurka jeszcze na pewno jest.
What are you doing here?
No co ty, koleś, no. Nie mogę tu wchodzić, serio. Tu się żaden jaszczur nie kąpie.
I'll have to pick this, or find the key.
O. Winiarni, do winiarni dalej nie mam dostępu. Dobra, i tu doszliśmy z powrotem na ten plac tak naprawdę.
I don't want to talk to you right now.
William. William spoko. Tutaj jakiś kolo. O.
Glad to see someone survived.
Are you all right?
Don't worry about me. I'm getting back to work. Need to protect the forge from these damn lizard men.
Okej, niech ci będzie. Tucker.
You think this is what we were training for? Training? If we'd have had more training, there wouldn't be as many dead recruits.
No i git. Mm, tu też można by było zajrzeć, yy, tylko że ten koleś mi chyba nie przerobi tego, tak jakbym chciał.
Oi, what's your game?
Yy, no właśnie, także nie, ale zaraz pohandlujmy. Jest nowy rozdział, <laughs> może masz jakieś... Uuu. Hełm wojowników zakonu. dziesięć, pięć, pięć. trzy, trzy, trzy. Bierę od razu. Jakieś berło tytana, what the hell. Dobra, biorę po prostu i tyle. No to od razu ci to sprzedam. Tanio, ale cóż. No i co? Nikt mi nie odpisał, czy to w końcu na handel te miecze, czy na coś innego, czy da się je przerobić na coś konkretniejszego. Mm, miecz runiczny. Ładna sprawa. Jezu, to dwieście, aż tysiąc, tysiąc, ale dwieście sprzedaż. Dobra, no to sobie troszkę zarobimy na tym. Tak przy okazji, nie? Bo miałem iść i tak wy-, próbować wykuć tamtą broń fajną. Słychać ich tam dalej, cholera. E, no ale to myślałem, że tutaj sobie pogadam z Ilumarem spokojnie, potem sobie się przete-, przeteleportuję do, do miasta, tam sobie ogarnę broń, potem się przeteleportuję do bandytów. No i tam już elegancko tak samo, e, no tu chyba jest czysto, nie? I tam już, e, no tam są trzy te groby kapłanów czy coś takiego. O, hello. No idź, czemu ty się zatrzymał? Jezus, czemu on się zatrzymał?
Dobra. To już tu wejdę na pełnej bulwie. Trupy. Coś więcej? O. No, ale spadł szybko. Ktoś tam woła. A, halo.
I don't want trouble. Put that weapon down.
Co wy tu robicie?
Find something useful to do.
I knew it, I knew it.
<laughs> Co jest?
I knew there was more than just gnomes in those hills. Now lizard monsters. Just when I thought things couldn't get any worse.
Okej, czyli to takie jakieś standardowe teksty, żeby sobie pogadać. Tutaj za to teraz mógłbym... O, Palas nie żyje. Uuu, moc lodu. Kryształ mrozu, dobra, jakieś takie pierścień akrobatyki. Po co mu akrobatyka? <laughs> Mag akrobata, to spoko. No nic, dobra. Mm, tu jeszcze jakaś jaszczurka. Taylor. Trochę trupów jest, ale skąd ja mam wiedzieć, kiedy, mm, kiedy wreszcie będę mógł już sobie pójść gdzieś dalej? Znaczy na pewno muszę teraz zwiedzić tę bibliotekę całą. Znaczy to, no to co jest na dole. Można by jeszcze obczaić tutaj cmentarz. To był koleś, który chronił. Może tam, no, jaszczurki są. Dobra, i rzut jaszczurką na koniec. Joki niestety nie przeżył. Wezmę sobie pochodnie. Można by się było przespać, ale w sumie jest dość klimatycznie. Myślę, żeby tak zostawić. Troszkę kosztem... O, jabłko. Jabłko. E, troszkę... Coś tu słychać więcej. Kosztem może tutaj widoczności właśnie. YouTube'owej. O Jezu, są. Kura. What the hell? Ale dobre. To było niezłe. To było naprawdę dobre. No nie wiem, mogę tam wchodzić, ale trochę głupio by było, jakby tu były jeszcze jakieś jaszczurki. Mogą bezcześcić niby te, te grobowce. A tu już by była pewnie jakaś. Ej, są. Ale żal. Niezłomny jaszczurzy wojownik. Oj, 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 oj. <laughs> Niezłomny jest. Trzeba uważać. <laughs> O, pięknie. Ale unik. O, jakieś zadanie przy okazji. To może jego trzeba było na przykład zabić, czy coś.
Another two.
E, to nie wiem, zejdę jeszcze kawałek, ale wątpię, żeby miał jakąś straż. <clears throat> Kogokolwiek tutaj jeszcze, bo tutaj nic nie było. No, takie trzy, jakiś tron i tyle. Dobra, no to spoko. I teraz jeszcze do tej biblioteki opasował pójść, ale też średnio mi się chce zwiedzać wszystkie te korytarze. Po prostu zrobimy zadanie dla tego kolesia i tyle. Czyli oczyścimy mu tę bibliotekę, tam trzeba będzie się zamienić jakiegoś łodzika. Tu ich sporo słychać po lewej stronie.
Zupełnie jakby coś tutaj było. To jest winiarnia, to nie pójdę. Tu są te. Hmm. Jak się wchodziło? Tędy? Nie. Ale słychać, słychać, słychać tam w tamtych okolicach ewidentnie yy, to wszystko. Jak ja tu wchodziłem do jasnej, ciasnej, no. Bo tu jest zamknięte, a tu jest docelowo właśnie mamy wejść. Hmm. Wydaje mi się, że od tamtej strony, bo nawet widać, że jest na mapie to narysowane. Tylko że to jest jakby przez winiarnię przejście.
I'll have to pick this, or find the key.
A ja nagle nie mam klucza do winiarni? E, mogę to otworzyć pewnie tym. E, skro scrollem, <laughs> może. The Elder Scrollem. Mm, zwojem tylko. No, sprawdźmy.
That's impossible.
Niemożliwe, no właśnie. Czemu ja nie mam klucza do winiarni?
I'll have to pick this, or find the key.
Nie, na pewno nie mogłem go sprzedawać ani nic. Jak tu się wchodziło w takim razie? A, dobra, wiem. A, Jesus. Dobra. Wszystko jasne. Prościzna. To trzeba iść do góry i tamtędy. Ogarnięte. Prawie, prawie idealnie. <laughs> Ale ważne, że w ogóle. Więc trzeba sobie przejść całkowicie naokoło. No właśnie, dlatego to takie jest troszkę. Tu. Mm, teraz tutaj ta cała droga, bo tam jest zamknięte. O Jezu. Halo. Ja tu nie byłem? Może i nie. Intruz w ogóle. Aha, w ten sposób, dobra, no to też spoko. Oho, ale się wystawił kolo. Dobra, dwóch intruzów mamy, czyli jednak trzeba będzie po prostu ich szukać, żeby przeczyścić to wszystko. Ale czy intruzi też będą tu na przykład, w takich komna- komnatach? Może nie, a jak, jak coś, to i tak będę tędy wracał. Tak, tu było dwóch, tu mamy ukryte przejście. Okej. Nieźle. Tak, tu się otwierało, no i tutaj już wchodzimy do głębin tego wszystkiego, tego całego kompleksu. A, o kurde, właśnie długo schodzi z tym wyciąganiem broni. Okej. A też bym chciał, kurczę, co... On coś miał. On coś więcej miał, jakieś czerwone coś, no ale trudno. Nie zauważyłem już. W ogóle kryształ. Te... Tego nie obsługiwałem jeszcze, tego kryształu. Tu mamy super szybkie przejście, ale pewnie by... No jest kolejny.
No, nie bij kryształu, tylko jego. O, aleś się wystawił znowu. Jeszcze pięciu. Myślę, że tam za dwóch będzie w jego, w jego komuna-, komunacie. Tego maga w sensie. No po coś ty to podniósł, jak to już nie działa? Bierz nową i tyle. Okej. Tam będzie ich pełno. Tu jest telekineza. Tam jest przemiana w, w lodzika, w łodzika. Okej. Ej, nieźle. O, o. O, o. Dobra. Przestań się, kurczę, bronić. Troszkę głupi, głupie miejsce na schody, ale... Okej. Jakaś tam walka jest. Ło! Uuu, tam jest, ale fajne. Gdyby nie ten jaszczur, to bym tego nie zauważył nawet. O, była paczka znowu. Muszę sobie to... Muszę się temu przyglądać bardziej. Mm, tutaj już nic nie ma. Przynajmniej jest trochę jaśniej. Tutaj już nic nie ma. Jakiś jaszczurzy miecz. Mm, zastanawiam się teraz, czy już iść tam, gdzie trzeba. Czyli ogólnie tutaj. Eee, ile mam tych intruzów teraz już nie wiem. Osiem? Chyba coś takiego. Hmm. Telekineza to nie było do tego. Eee, aha, dobra, wiem jak to trzeba było zrobić. Tutaj, tędy najpierw. Aha. Mogłem się domyślić. Dobra, przepędź intruzów, zadanie wykonane, ale teraz... Teraz mu otworzę po prostu z tamtej strony i chyba o to chodzi. Eee, czyli to było tak, kryształowa kula lewitacji. I sobie lecimy, lecimy. Elegancko. Tędy. Już teraz jak mamy wszystko otwarte, to tak naprawdę mm, nie ma problemu już z przejściem, bo tylko lewitacja i łodzik. I tyle. Okej, nawet tutaj się wyjeżdża. Tutaj. I w szparkę. Siup. No i pięknie. I tutaj tak samo są drzwi. To będzie jakiś boss. To nie ma akurat nikogo. Uruchamiamy mu dźwignię, żeby sobie mógł tutaj wchodzić szybciej. Hmm. Aha, ale on tutaj nie stoi teraz, tylko widocznie tam. No i wychodzi na to, że chyba wszystko ogarnięte perfekcyjnie już teraz. O, i dzień się zrobił.
No i halo. Coś tam jeszcze słychać. Ej, halo, ktoś się bije jeszcze. Tu gdzieś. Co jest? Może jeszcze jakiś mag został. Tutaj. A, jest jeszcze jakiś mag. Cyrus. Halo. Mm, może po kolei?
You must go to the temple hall.
Is that an order from Master Ignatius?
Yes, the masters are gathering to protect the holy flame.
Very well.
Dobra, i poczekaj, mam runę.
I have a rune that will destroy barriers.
Let me see. I've never seen a rune like it. Take it to Master Illumar. Ask him to create some scrolls from it.
Okej. O! Siła plus trzy. A ja sobie właśnie też te pierścienie muszę zacząć wytwarzać. Amulet życia, ładnie, taka ziemia jakby, czy coś. <laughs> Dobra, to spierniczaj. Tam, gdzie trzeba. Nie słychać było tego jaszczura wcześniej. Hmm. Czyżbym jeszcze kogoś przeoczył? Jest to możliwe. <laughs> Ja nie pamiętam, ile tutaj tych całych magów było.
I found a rune.
Please show it to me. From the look of this, it appears to be designed to remove magical barriers.
Aha, rozumiem chyba, o co chodzi ze wszystkim już.
See here. This relates to walls.
Zaraz ogarnę.
This to magic.
It sounds useful, but I can't do anything with it.
I can, though. I shall make some scrolls for you.
Sam stworzę zwoje? Nie, no dobra, dawaj.
Please make me the scrolls.
Gladly. It will only take a moment.
Trzy lata później.
Here are the scrolls. If you need more, you can come to me.
Dobra. Samemu nie chcę tworzyć, nawet tego nie klikam. Chodziło o to, że to zadanie mi się wykonało automatycznie chyba i tyle. Eee... No chociaż nie, dalej jest zabezpiecz wszystkich jaszczurludzi. No to może gdzieś się jeszcze zalęgły. Rozkazy dla magów tak samo w sumie jeszcze nie. Mm, aha, no to zapasy z biblioteki to akurat wystarczy porozmawiać z tym Abraxem. Mm. Co to mam coś dla ciebie?
I have something for you, Master.
My drawings and supplies.
Aha, bo oni to ukradli, dobra.
I can continue my work. Thank you.
Elegancko.
Here, take these potions.
No i ten daje mikstury przynajmniej za dobrą robotę.
You deserve it.
No, nawet fajnie. I teraz to.
The intruders in your laboratory are gone.
Ah, that is good news. I can return to my experiments.
No i jeszcze tam coś. Dobra, pięknie. Rzeczywiście, no kogoś tu może brakować, bo stoją tutaj jakoś nieregularnie. Tu brakuje, tu może dwóch, ale nie wiem dokładnie gdzie mogą być. Gdzie mogą być. E, no bo ty tutaj w sumie stoisz. Mendozie odbiło.
Mendoza has lost it. He's endangering the lives of us all. He's even prepared to sacrifice this island.
You found something inside the volcano, then?
Muszę porozmawiać, nie. Yy, no dobra, niech będzie to.
There is a fire titan imprisoned within the island. Mendoza wants to free it, to control it.
And if this goes wrong, then we will be destroyed.
And if the Inquisitor gets things right, the Titan's presence is preventing the island from being destroyed by the storm. The Titan leaves, we're all done for.
Surely Mendoza realizes this.
Yes, but he thinks he can control the Titan. The storms out there are caused by Titans. The Inquisitor wants to use this one to free the mainland from the threat of the others. He is prepared to make any sacrifice to achieve that.
How does he think he can control it?
No właśnie.
The spirit of the Titan Lord still inhabits the mountain. The Inquisitor is using his secrets, but if I can find the Titan Lord's armor, I can lock the Titan back in its prison, but I don't have much time. Once the Titan is free and in full possession of its powers,
Then this island is doomed. You can count on our help. Where do we find this armor?
the pieces of armor lie in the tombs of the lizard priests, but they are guarded. Here, I'll show you where the tombs are on the map.
Hmm. One tomb is in the Don's camp.
Aha, tam coś się schodziło z tymi gulami.
Then you will need to find a way to convince him to let you in there.
Dobra, to akurat nie jest problem. Mm.
What will you do about the Inquisitor?
We are the guardians of the Holy Flame. We protect the island. The Inquisitor has become a threat to those things, and so he has become our enemy.
What about the rest of the Inquisition here? Who will they side with?
Commandant Carlos will influence the others. He is the highest-ranking member of the Inquisition. We can only hope that his loyalty is to the cause and not to the man. Talk to him and explain everything.
Dobra, to w sumie z nim najpierw gadałem.
I hope he will help us.
Jakoś tak wyszło.
I have talked to Commandant Carlos about the Inquisitor. He will not stand in our way.
Then I judged him correctly. Very good.
Very good.
I have to talk to Don Esteban.
If what you say is true, then this concerns everyone here. We must work together.
No i tyle. No to zarąbiście, tylko tych magów by pasowało jeszcze znaleźć. Teraz jak jest bardziej widno, to może by się to dało zrobić, tylko kurczę, ja muszę kończyć, niestety. Yy, dzisiaj muszę streama zrobić troszeczkę wcześniej, bo potem będę leciał i no tak, taka sytuacja. A to tutaj nie byłem, tu może będzie jeszcze jakiś mag w sumie. Yy, więc kurczę, poszukam jeszcze tylko w tych komnatach i tyle. Ale coś czuję, że chyba tutaj nikogo może nie być. Tam jednak były, byli nowicjusze, tutaj są komnaty magów. No i tutaj byliśmy tak samo, ale tutaj jakiś trup nie leżał ani nic. Myślę, że myślę, że w środku raczej też nie. Czyli to mamy przeszukane, no nie wiem, jeszcze gdzieś tamte tereny na dole, z lewej. Może tam z wszystkimi nie pogadałem czy coś. Nie wiem, możecie... No, to są kamienie. E, możecie ewentualnie dać znać, bo jeszcze to zadanie E, w sensie to, po pierwsze, no to trzeba się jeszcze przejść mocniej, żeby te wszystkie jaszczury ludzi, żeby tych wszystkich jaszczur ludziów, ludzi <laughs> wybić. E, a tutaj też jakby brakuje. Mhm, tylko że właśnie kto umarł, to trzeba z niego jeszcze wziąć rzeczy. Może tego nie zrobiłem, nie wiem. Także, ale w miarę jest i tak ogarnięte, no trochę się tutaj podziało, myślałem, że będzie inaczej. Tak, więc crash uświadomił mi, że trzeba kończyć. W sumie, czy to nie był w ogóle pierwszy crash? W Riz-, nie, może były jeszcze w jakichś tam początkowych odcinkach ze dwa maksymalnie, ale tak już dawno nie było, że w sumie wydaje mi się, że to jest nawet pierwszy. E, cóż, no to pożegnam się z wami już, jak, jak tak crashuję, jak już gra chce sama, żeby się wyłączyć. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, cześć.